Paweł, a widziałeś mojego starego MacBooka i dyski ze zdjęciami rodzinnymi?
No. Nie. Sprawdzimy kuloodporność MacBooka i jeszcze kilku innych rzeczy, czyli na przykład czy kamizelka kuloodporna z dysków twardych może nas uratować. Do tego celu użyjemy czterech różnych pocisków. Co do jednego mam nadzieję, że może się zatrzymać w Macu. Jest to dziewiątka w hollow poincie, która pewnie po trafieniu w Maca się sfragmentuje i może nie przejdzie na drugą stronę. Drugi pocisk to będzie zwykła dziewiątka w pełnym płaszczu. Ona pewnie poleci jak przez masło. Trzeci pocisk to będzie 7,62, zwykły nabój do pepeszy. No i ostatni kaliber, który sprawdzimy, to 223 Remington. On pewnie poleci jak masło, po prostu przez to przejdzie, nawet specjalnie nie spowolni. No ale zobaczymy. Do dzieła. Przygotowaliśmy sobie już profesjonalne stanowisko testowe. To lecimy z pierwszym kalibrem. Dziewiątka Hollow z Glocka 19X. No i zobaczmy. Przypał będzie, jak nie trafię. Ups. Liczyłem na to, że się zatrzyma, jednak pocisk nie sfragmentował. Z bliska widać, że dużo miedzi tutaj zostało. Jednak no, chyba już za wiele na nim nie napiszemy. Zobaczmy, co zrobią inne kalibry, ale zakładam, że będzie podobnie. Chociaż może, jeżeli byśmy trafili w procesor, to by była większa szansa, bo to jest najtwardszy element. Popróbujemy, zobaczymy. To na drugi ogień 7,62. Miras, uważaj na kamerę.
<laughs> Nie postaram się zawieść. Udało się, nie będzie wstydu. To jest moja?
Tak. No prawie nie trafiłeś.
No jak prawie nie trafiłem? No słuchaj, na rozmiar głowy jest piękna dziura.
No dobra, jedno wiemy, nie powstrzyma.
Nie, nie ma szans.
Wiemy, że Hollow Point nie zatrzymał się, wiemy, że Pepesza też przeszła jak przez masło, więc wracamy do Glocka i do pełnopłaszczowej dziewiątki. Zakładam, że też poleci jak przez masło.
Jakby ktoś potrzebował klawiszy do doka, czy zmiany podświetlania klawiatury, to proszę bardzo. No dobra. Jak widać, nie zatrzymał, chociaż zobaczcie na dziurę wylotową. To jest dziura od pełnego płaszcza. Co jest dosyć ciekawe, bo ona powinna być teoretycznie jak najmniejsza. Hollow pointa powinna być większa. Z drugiej strony ten pocisk tutaj trafił na trochę więcej przeszkód, więc mógł się bardziej sfragmentaryzować i po prostu rozerwać na wyjściu. Ale podobają mi się te dwa strzały, które idealnie wpunktowały się w klawisze. No dobra, to teraz AR. No i ostatni test, którego nie przeżyje Mac, to 223 Remington. Znaczy nie przeżyje. Nie zatrzyma. Ty, ale prawie, że się nie przewrócił. Dobra, jest.
Jest czwarta. Zobacz, najmniejsza, charakterystyczna.
No, ale wlotowa jest maciupka.
Mhm.
Wylotowa, ale wylotowa już jest niczego sobie tak naprawdę. Dobra, to ja bym sprawdził, czy dysk twardy jest naprawdę twardy.
Sprawdźmy to.
Kolejny test, czy dysk twardy jest naprawdę twardy i czy zatrzyma kulę. Znowu na pierwszy strzał idzie dziewiątka w hollow poincie z Glocka. Wcale jest trochę mały, mogę nie trafić. Także tego.
To się właśnie stało.
Także nie trafiłem, ale nie wiem, czy byłem blisko, czy trafiłem w karton. Nie, po prostu nie trafiłem. No to jeszcze raz.
Pudło.
To może lekko krótszy dystans. No teraz to chyba dostał. Zrobił lekkie salta. Jest dziurka wlotowa. Jest dziurka wylotowa.
Dziurka.
<laughs>
Dosłownie.
Więc generalnie kamizelka z dysków twardych chyba też nie za bardzo da radę, jak hollow point przez to poszedł. Chyba że udałoby się trafić tutaj w miejsce napędu talerzy. No to jest szansa, bo poszło przez obudowę, przez talerze dysku, no i przez obudowę z tyłu, która jest z jakiegoś, ja nie wiem, to jest plastik czy to jest aluminium?
To jest aluminium.
Czyli wszystko jest metalowe. No dobra, sprawdzimy kolejne kalibry. To dziewiątki w pełnym płaszczu też pewnie nie przetrwa. Ale może coś się wydarzy innego.
Tu masakra stała się jeszcze większa. Trafienie blisko, jedno obok drugiego, <laughs> ale no, narobiło burdelu. Więc dysk twardy myślę, że raczej nie uratuje wam życia, chociaż możemy spróbować jeszcze strzelić od tej strony. Zacząć od twardej, bo idziemy od miękkiego do twardego, a może trzeba zacząć od twardego. Może wtedy na przykład hollow point sfragmentaryzuje i jakoś inaczej to się wydarzy. Zaraz sprawdzimy na drugim dysku. Ten skatujemy jeszcze dwoma kalibrami. Czyń honory z pepeszy. Załadowałem ci 3 w razie, jakbyś nie trafił za pierwszym razem.
Nie mam pewności, czy trafię. To jest moje trzecie strzelanie w życiu.
Za wysoko. A, weszło. Jestem ciekaw, co teraz się wydarzyło, ale myślę, że jest jeszcze większa masakra niż wcześniej. No i pokaż.
Patrz, minimalnie. <laughs> Dosłownie końcóweczka.
No ale pokaż go. No ale to dobrze w sumie w twarde miejsce. Zresztą nawet nie specjalnie spowolnił ten pocisk.
No, to w ogóle nie ma wrażenia na nim. Te pociski idą jak w masło, obojętnie który.
No dobra, to sprawdźmy teraz, jak AR pójdzie. To ostatnia szansa dysku, w który strzelamy od strony jego frontu, czyli od góry. Teraz 223 Remington. No nie przewiduję, że wynik będzie inny niż w przypadku poprzednich. Może trochę bardziej go potyra. Zobaczmy. Widziałeś tą masakrę, która tam się wydarzyła? Myślę, że z tego dysku za wiele nie zostało.
Widziałem.
Dobra, trzeba się rozładować.
Idziemy sprawdzić, co tam się stało.
Idziemy zobaczyć. <laughs>
On wpadł do środka.
Nie wiem, ale tu coś płonie. Gdzie jest dysk?
Tutaj. Jest.
Ty, ale ciepły. Wygląda to dosyć ciekawie. Malutka, malutka dziurka wlotowa i malutka dziurka wylotowa. Ale co ciekawe, nie ma przelotu przez nią. Czyli... Dobra. Chciałbym ruszyć któryś z tych talerzy, ale one wszystkie już są tak powyginane, że nic z tym nie zrobimy. <laughs> Nie wiem, co zostało w karcie.
Wiesz, co zostało w tym kartonie? Tam jest zmielony kamień, który nam służył za podpórkę dysku.
A, dobra, dlatego to się tak dymiło. Kamień gdzieś jest, bo raczej się nie rozleciał.
No leżą. Leżą jego szczątki.
Okej.
Że raczej kamienia nie ma.
Czyli dysk kuli nie zatrzymał, <laughs> a kamień wyparował. Na slow-mo pewnie będzie fajnie widać, co tu się wydarzyło.
Mhm.
Podejście do dysku numer 2. Strzelamy teraz z drugiej strony, więc od tej twardszej zaczynamy. Amunicję Hollow Points odpuścimy, bo to chyba nie ma większego sensu, więc od razu jedziemy z pełnopłaszczową dziewiątką i zobaczymy, czy będzie w ogóle jakakolwiek różnica. Dysk jest trochę większy, więc łatwiej będzie trafić. Ty.
Dostał za pierwszym.
Ale chyba na jakąś twardą część musiał przyjąć, bo dosyć trochę salt zrobił.
Albo gdzieś... Uuu.
Zatrzymał. Zatrzymał, zobacz.
Faktycznie, nie przebił się na wylot.
Poszła dziura, wyleciał talerz i tutaj jest jakiś element, ale penetracji nie ma. Kurde, mogliśmy z hollow pointa go walnąć. Trzeba znaleźć talerze, włożyć do środka i spróbujemy jeszcze raz. Ty, mam go. Jaka beka, ty. Talerz już to zatrzymał.
Ty, faktycznie, nie przeszedł na wylot.
Ale beka, czyli talerz uderzył po prostu w obudowę. Czyli co, w tym dysku talerze są pancerne? Bo przez tamten szły jak przez masło.
Inny dysk.
No dysk jest inny, no to jest jakiś taki chyba starszy. No nic, składamy go, próbujemy dalej. Poskładałem go. Talerz nawet się obraca, powiedzmy. Ale no jest szansa, że uda nam się jeszcze na nim przetestować. Tylko trzeba by było no, trafić teraz w drugą stronę talerza. Czyli jednak nie porzucamy hollow pointa. Spróbujemy, bo jeżeli ten dysk tak dobrze rokuje, tylko teraz będę musiał się trochę bardziej skupić na celowaniu, żeby trafić w tą jeszcze niezniszczoną część dysku. Rozpaść się na pewno rozpadnie, no ale zobaczymy. Może zatrzyma. Nie, tak, nie. Na co liczysz?
No, nie wiem, ciężko powiedzieć. Naprawdę ciężko powiedzieć.
Ja myślę, że jak dostał tak samo na talerz i na obudowę, to zatrzymał.
Talerz leży. To jest obudowa. Po lewej.
Dobra, jest szansa, że się nie udało, bo talerz nie dostał tak centralnie jak wcześniej. Mogło się zsunąć po talerzu, ale że to jest hollow point, on mógł już na tym momencie się dosyć nieźle rozlecieć.
I w sumie ciężko stwierdzić, bo jest rozerwana obudowa. Moim zdaniem jest duża szansa, że jakby dostał bliżej osi, to też by zatrzymał, bo tutaj po prostu rozerwało obudowę, śruba nie utrzymała, nie? A tutaj przy tym śruba jeszcze zdążyła na tyle utrzymać, żeby ten pocisk tutaj został, a potem w ogóle jak podniesiemy plandekę, jest duża szansa, że on tutaj leży. Wniosek jest taki. Nie wiem, czy jeszcze próbujemy strzelać do tego dysku, bo to chyba <laughs> już...
Już chyba nie ma sensu.
A spróbujemy, jeszcze się dostanie bułę. Pominiemy pepesze, piźniemy go za era.
Zaera, no dobra.
Albo z jednego i drugiego, no mniejsza. Ale wniosek jest taki. MacBook przed kulą was nie ochroni. Dyski nowe też średnio, ale jakieś takie dyski starego typu? Budujcie twierdzę. <laughs> Jest szansa. Na dwie warstwy na pewno zatrzyma. Przynajmniej nabój pistoletowy. Może danych z niego nie odzyskamy, ale jakoś do kupy w miarę jest poskładany. Jakby ktoś się zastanawiał, jak działa dysk twardy, to działa tak, że mamy talerz, który zazwyczaj jest prosty i mamy takie głowice, które jeżdżą i sobie czytają zapis magnetyczny na tym talerzu. Tak wyglądają właśnie te głowice. To taka ciekawostka. Jakby kogoś interesowało, jak działa dysk twardy. No właśnie, ale dysk twardy talerzowy, czyli zwykłe HDD, bo SSD już działa zupełnie inaczej. W głębi ducha liczyłem, że może któryś kaliber dysk zatrzyma, ale nie spodziewałem się, że efekt będzie tak fajny. Zaczęliśmy się zastanawiać, co powoduje to, że ten dysk tak dobrze zatrzymał te pociski. Czy faktycznie jakby teoria z tym, że najpierw walimy twardą stronę, dopiero później miękką, robi różnicę. I dlatego weźmiemy ten poprzedni dysk, który w sumie każdy kaliber przeszedł jak masło, postawimy tym razem twardą stroną do nas. No i zobaczymy, czy to zrobi różnicę. Jeżeli zrobi różnicę, to faktycznie jakby ta teoria gęstości, nazwijmy to nasza ustalona przed chwilą przy bagażniku samochodu, ma znaczenie. I pierwszy strzał z hollow pointa, więc potencjalnie pocisku z najniższą szansą na penetrację. No ale zobaczmy. Dobra, <laughs> ten dysk nie jest w takich strzępach, to łatwiej go trafić.
Oba pięknie odleciały.
Trafiłem go na krawędzi i tylko smyrnąłem talerz. Bo znowu chciałem strzelić w lewą stronę, jak przy poprzednim dysku. Trzeba to powtórzyć. Ze względu na moje nietrafienie powtórka, walę w prawą stronę z hollow pointa i liczę na to, że zatrzyma.
Wydaje mi się, że trafiłem centralnie, bo takie piękne, równiutkie salto do tyłu wykręcił.
Ładnie strzelił.
Zatrzymał. Patrz.
No nie przebił.
Wszystko siedzi w środku, cały pocisk. Czyli to, o czym rozmawialiśmy, że najpierw walimy w materiał twardszy i przechodzimy jakby z gęstością w dół, faktycznie działa.
Ma znaczenie.
Czyli nawet zwykły dysk, no przy założeniu, że trafimy jeszcze pomiędzy w talerz, a nie w samą obudowę i tą jego konstrukcję, zatrzyma pocisk. Jest trochę zdezelowany, ale myślę, że dobra, z pepeszy nie będziemy próbować, bo jeszcze bardziej go zdezelujemy, a AR jest trochę precyzyjniejszy, więc spróbujemy tutaj pyknąć z AR-a i zobaczymy, czy AR zatrzyma. Jak obstawiasz? Ja w sumie mam teraz wątpliwości.
W środek mam nadzieję, mam nawet nadzieję, że się zatrzyma. Że nie przebije.
Ja myślę, że nie, bo AR to jest taki mały, szybki skubaniec. Znaczy AR 223 to jest mały, szybki pocisk, więc on trochę idzie jak igła, ale jest szansa, sprawdzimy to. No to ostatni test z szansą, dobra, może nie z dużą, ale szansą, że zatrzyma pocisk. 223. Muszę dosyć precyzyjnie wycelować, a że dobrym strzelcem nie jestem, to duże szanse na to nie są. Ale spróbuję trafić w tą najtwardszą część, która została <laughs> z dysku. <clears throat> Dobra, pierwszy temat, nie trafiłem w talerz. Trafiłem w mechanizmy głowicy. Wejście mamy mikro dziureczkę, a <laughs> wyjście jest rozprute. Celowałem dobrze, bo celowałem tutaj, tylko dopiero po strzale się skumałem, że AR jest przestrzelany na więcej niż my tutaj strzelamy. Ile my strzelamy? 15-20 metrów. AR jest przestrzelany na koło 100, więc trzeba celować delikatnie ponad dysk. No musimy to powtórzyć. To ostatnie <laughs> podejście do dysku. Tym razem będę celował tak jak powinienem. Czyli troszkę ponad dysk. I zobaczymy. Kurde, ciężko jest nad cel.
Wydaje mi się, przy tym jak się położył, że albo smyrnąłem go u góry, albo zatrzymał. Dobra. Jest dobre trafienie. Dostał tutaj, czyli tak jak chciałem. Poszła obudowa, talerz i co? Nie, nie podglądaj.
Przeszło. Przeszło, mi się wydaje, że przeszło.
Poszło na drugą stronę.
Poszło, no.
To jest tak mały i szybki pocisk, że wydaje mi się, że musielibyśmy to sprawdzić na kilku warstwach dysku, żeby dać mu po prostu zniszczyć się w locie, że on tam się rozleci i rozpadnie.
Tak. Słuchaj, Paweł. Kamizelki z kuloodpornej z tego. No ja bym nie chciał.
No, mogłaby być ciężka i niewygodna, ale myślę, że jakbyś miał na sobie kilka warstw dysku, tak ze 4 warstwy, to pewnie by zatrzymały 2, 2, 3.
Zatrzymać by zatrzymały.
Ale jakbyś miał dostać z dziewiątki,
Nie wiem, co by było z żebrami z tego, albo organami wewnętrznymi, no.
no tak jak przy kamizelce kuloodpornej by było, no nie byłoby przyjemnie.
Nie. Wyciągnąłem kulę z tego dysku. Zobaczcie, tyle z tego zostało. Niewiele.
No sam ołów, nie?
Dokładnie. Miękkie się rozpłaszczyło.
No dobra, to co?
Nie, kamizelka z tego nie. Na pewno nie.
Z MacBooka tym bardziej.
Z MacBooka tym bardziej. Żadna elektronika raczej w grę nie wchodzi.
Podsumowując kuloodporność sprzętu IT, <laughs> no jest średnio. No nie jest to sprzęt stworzony do takiej pracy. No niemniej jednak dyski, jeżeli przyszłoby <laughs> wam kiedyś budować z czegoś barykadę albo jakąś osłonę kuloodporną, no to jakbyście mieli dużo dysków pod ręką, jest potencjał. Jeżeli byście mieli ich tak dużo, żebyście je położyli płasko jak cegły, no to już tym bardziej. Laptopy średnio, telefony raczej się nie nadadzą. <laughs> Wszystko też zależy, z jakiego kalibru ktoś do was wali. Największa szansa jest z dziewiątki. Więc tak jak widzieliście, jest szansa, więc lepsze takie zabezpieczenie niż żadne. I taka bardzo ważna, <clears throat> taka bardzo istotna rzecz, jeżeli zastanawiacie się, gdzie jesteśmy, to jesteśmy na strzelnicy klubu strzelających inaczej w Zielnowie, podwórze Koguta. No, jest to strzelnica, na której, jeżeli zostawicie porządek po sobie, można robić takie rzeczy, bo nie wszędzie pozwalają. Można się fajnie pobawić, no i obiekt jest bardzo fajny. No a zresztą wiadomo, że wszystkie strzelnice, jak i klub ksi to po prostu najlepszy klub i strzelnice w Polsce. Tak, to powiedziałem ja, Paweł Nicewicz, panie prezesie, jakbyś oglądał. To by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, dajcie kciuka w górę, a może nawet i subskrypcję. Do zobaczenia i cześć!